Cześć, witam was wszystkich na swoim kanale. Dzisiaj pomoc sąsiadowi. Kuźwa, chciał takie piękne selfie zrobić i gdzieś uciekł. Co za dziad. Panie sąsiedzie, będziesz na odcinku, jak uciekasz. No nic, pomagam mu. Kurde, zgasł mi. Pomagam mu robić kiszonkę. Praktycznie ja jeżdżę swoim kombajnem, bo on nie ma tego kombajnu, silosu kombajnu. Uczy się dopiero. Kurde, czemu taki dziwny ekran jest? A nie, nie, to nie może być. Dobra, jedziemy na fulla. Co tam się będę pieprzył? Włączę automacik. Panie, tam nie możesz ładować. Co za... Kurde. Teraz do niego nie mogę napisać, bo on nie ma Messengera. A też mu nie mogę powiedzieć. Wybrał se kuźwa taką przyczepę zarąbistą. Gdzie kiszonka akurat nie może wchodzić. Trawa. Holender wie co. Boa. A teraz jest taki dosyć fajny ekran. O, mamy akurat założone uprawnienia, że każdy jeździ z sąsiada. Na przykład to jest od niego tir, ja mogę nim jeździć. To takie uprawnienia sobie zrobiliśmy. Bo nadal nie umiemy sprzedać sobie, na przykład już kupiłem od niego dwa pojazdy, tylko nie umiemy ich przepisać. Kurde, skręcaj. Jak ja nie znoszę manów. Czemu? Czemu many? Mani, mani. Dobra, zostawione. Teraz gdzie on ma ten silos?
Tu on był? Nie. Gdzie on ma ten silos? Kurde, gdzie on ma ten silos? On nie ma w ogóle tego silosu. A jest tam. W tym słoneczniku, nie, rzepaku ukrył go. Co za... O kurde, gdzie żeście mi uciekli? I dupa, nie wyrobię się. Kurde, flaki. Dobra, ładuję na kupę i się będzie cofać. Ale tutaj będzie miał teraz tej trawy. A dzisiaj akurat mu taka pomoc. Nie. Czym ty to teraz przyjechałeś? Jeśli to samo to jest, to ja cię zabiję. Kurde. Gdzie mi ten telefon uciekasz? Tak. To jest ta przyczepa. Nie. Kurde, bele. Wsiadaj do tego tam. Czy on jest tępy? No, na szczęście nie pojechał tym tirem. Z tą durną przyczepą. Odcinek będzie trwał jakoś, no nie wiem, z 10 minut. Tutaj takie początkowe troszkę koszenie.
Jak tam, kambracie, na horyzoncie jest ktoś?
Nie ma, panie kapitanie, nie ma.
No to dobrze, że nie ma. Właśnie. Kandydaci, co macie robić? Co oglądacze mają zrobić?
Subskrybować Gragozika, zostawiać łapki w górę i pisać komentarze.
Składa się, tak to ma być. <laughs> Kurde. No kuźde, gdzie on jest? Nie mówcie, że on gdzieś nie pojechał. Wypożyczenie przyczep. 1000. Za każdą. Aż te, aż ty. <laughs> Jakie drifty zrobiły. Teraz wypożyczanie 1000 zł. No. No się kiedyś kuźwa ucieknę. Co za dziad. Po prostu dziad. Ale subskrybujcie mój kanał, zostawiajcie łapki w górę i piszcie komentarze. Wpadajcie też na kanał o wszystkim i niczym. Znam tego kogoś. Kurde, <laughs> gdzie on jest? Co pan... Panie sąsiedzie, o kurde, co ja to robię? Panie sąsiedzie, co pan się tam blokujesz z tymi moimi przyczepami? Jak żeśmy ustalali, za wypożyczenie jednej 1000 złotych. A tutaj mówimy złoty, mimo że jest euro, to złoty mówimy, bo euro by się ciężko mówiło. 1000 złotych za jedną, czyli że za dwie 2000 płacisz pan. Panie Mundulanie.
Kurde, zły ten ekran jest. Będę jakoś musiał w ustawieniach poszwerać, żeby był naturalny ekran. Bo tak kurde, patrzę się jak to nagrywa. Może to po prostu tak nagrywo, dziwnie. A potem już będzie dobry ten ekran. Panie, <laughs> zablokujesz się. Albo i nie. Ale by tamten teraz przywalił mu. Uuu. Już myślałem. Już myślałem. Tempomacik włączony. Odsuniemy sobie kamerkę. O kurde. Dzisiaj to chcemy zrobić. Dokończyć. Potem w następnym odcinku chcę nagrać ze zbierania swojej tam trawy. Chcę nagrać odcinek, może nie będę nagrywał dokładnie z tego zbierania z przyczepą samozbierającą, ale z robienia bel, pyci bel, ich zbierania. Pewnie zbieranie będzie trwało. Napiszcie, czy chcecie w odcinku całe zbieranie, czy tylko część tego zbierania. Ja może zrobię z tego zbierania dwie części. Jedna z sianem, a druga ze słomą i potem zwożenie tego. O kurde. O panie, co pan tak wywijasz z tymi przyczepami? Tempomacik włączony. No zaraz będę kończył ten odcinek. Wleci on jutro, poniedziałek. Sorry za ostatnie dni, nie miałem po prostu czasu ani nie miałem chęci do nagrywania. Nawet nie wiedziałem, co nagrywać. Za ten po piątek i poniedziałek chyba. Czy poniedziałek i środę? A już nie pamiętam. Kurde, co tak mi go ściągło. Już do trzeciej przyczepy sypię.
Ty durniu! Cofej tu! Rura tam nie dosięgo. No w tych silosokombajnach jest tak, że rura nie chce po prostu dalej dosięgnąć. Ach. Kurde, tak blisko mnie jedziesz. Dobra. Więc dzisiaj tutaj kończymy ten film. Kurde, zaraz mnie przybierzesz. Koniec filmu tutaj będzie. Załączy? O. Dobra, to koniec filmu tutaj jest. Dziękuję wam za oglądanie. Teraz się nie odblokujemy. Dziękuję wam za oglądanie. Do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć!